Zgodnie z teoriami opartymi na spekulacjach, Lemurianie, uważani za przodków współczesnych ludzi, wywodzą się z zaginionego kontynentu Lemurii. Ten tajemniczy podwodny ląd do dziś urzeka i intryguje ludzi na całym świecie. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się temu tematowi nieco bliżej. Zapraszam do oglądania. Lemurię często przedstawia się jako ziemską utopię. Przypuszcza się, że ów zagadkowy obszar obejmował takie regiony jak Afryka, Madagaskar, Indie oraz wyspy na Pacyfiku i Oceanie Indyjskim. W 1864 roku zoolog Philip Schuttler jako pierwszy wysunął hipotezę o istnieniu kontynentu, na którym w starożytności znajdowała się Lemuria. Jak wiemy, Ziemia była kiedyś jednym ogromnym kontynentem znanym jako Pangea, który z czasem rozpadł się, co spowodowało, że niektóre jej części zniknęły pod powierzchnią wody. Taki właśnie los miał spotkać Lemurię. Teorie te nie zostały jednak poparte dowodami naukowymi. Nazwa Lemuria wywodzi się od lemurów, które prawdopodobnie zamieszkiwały te terytoria. Uważa się, że Lemurianie należeli do wysoko rozwiniętego społeczeństwa istot pozaziemskich. Ich żywot trwał przeszło 1000 lat, a ich wzrost wahał się od 4 do 5 metrów. Posiadali troje oczu, a także 4 ręce. Brakowało im jednak przewodu pokarmowego i niektórych innych ludzkich narządów, dlatego bazowali na energii pochodzącej z natury. Lemurianie byli bardzo uduchowieni i posiadali nadzwyczajne, nadprzyrodzone moce, w tym telepatię, lewitację i jasnowidzenie. Legenda głosi, że Lemuria, podobnie jak Atlantyda, doświadczyła gigantycznej klęski żywiołowej i zatonęła pod powierzchnią Oceanu Indyjskiego ponad 12 tysięcy lat temu. Garstka pozostałych Lemurian rozproszyła się po całej Ziemi, tworząc podwaliny dzisiejszej ludzkiej cywilizacji. Zaawansowane inteligentnie ludy Lemurii stopniowo zaczęły cofać się w rozwoju, ostatecznie stając się przodkami współczesnych ludzi. Z początku byli oni aseksualni i rozmnażali się przez klonowanie, ale z czasem wytworzyły się u nich ludzkie narządy i wyodrębniły się płcie męska i żeńska. Według niektórych teorii Lemurianie i mieszkańcy Atlantydy egzystowali w tym samym czasie, tyle że w innych lokalizacjach. Z kolei inni twierdzą, że Lemurianie są mieszkańcami Atlantydy, którym udało się przetrwać kataklizm.
Bez względu na to, jak było, jest jeden wspólny mianownik. W przeciwieństwie do mieszkańców Atlantydy, Lemurianie nie posiadali bogactw mineralnych i nie pragnęli materialnego dobrobytu. Skupiali się przede wszystkim na duchowości i sprawach boskich. Amerykańska naukowiec Ella Silver zaproponowała koncepcję, zgodnie z którą rozmaite zaawansowane gatunki pozaziemskie zaludniły Ziemię około 200 tysięcy lat temu. Hipoteza ta cieszy się coraz większą popularnością w kręgach ezoterycznych. W 1870 roku biolog Ernst Haeckel również zasugerował, że Lemuria może być kolebką ludzkości. Jak już wspomnieliśmy, Lemurianie byli obdarzeni zdolnościami jasnowidzenia i zdaniem miłośników ezoteryki przewidzieli oni zatonięcie swojej ziemi. Ta umiejętność przewidywania pozwoliła im przygotować się na nadchodzącą powódź i ochronić swoje cenne relikty. Podobno wśród tych zabezpieczonych skarbów najcenniejsze są starożytne manuskrypty pochodzące z ery Lemurian, które do dziś są przed nami dobrze ukryte. Legenda głosi, że chociaż oczekiwano katastrofy, nastąpiła ona wcześniej niż zakładano. W rezultacie większość populacji Lemurii zginęła pod wodami Oceanu Indyjskiego. Przetrwało zaledwie kilka tysięcy Lemurian. Zaciekawienie związane z Lemurią nasiliło się w 2013 roku, gdy geolodzy natrafili na zatopione fragmenty granitu w oceanie na południe od Indii. Kolejnym dowodem są niezwykłe megalityczne struktury, takie jak posągi Moai na Wyspie Wielkanocnej i analogiczne na kilku wyspach Pacyfiku, na których, jak się uważa, zamieszkiwali Lemurianie. Naukowcy sugerują, że budowle te zostały wzniesione przez samych Lemurian. Choć nie ma jednoznacznych dowodów na istnienie Lemurii, to naukowcy z Indyjskiego Narodowego Instytutu Oceanografii ustalili, że około 14,5 tysiąca lat temu poziom morza był niższy o około 100 metrów, a około 10 tysięcy lat temu o około 60 metrów. Oznacza to, że w przeszłości mógł istnieć lądowy most łączący Sri Lankę z Indiami kontynentalnymi.
12 tysięcy lat temu nastąpiło przyspieszenie globalnego ocieplenia, co spowodowało podniesienie się poziomu mórz i okresowe zalewanie licznych osad wzdłuż wybrzeży Indii i Sri Lanki. Przypuszcza się, że zatopione krainy Lemurii i Atlantydy zostały zniszczone w wyniku konfliktu nuklearnego wywołanego przez Anunnaki, wielkich bogów w mitologii mezopotamskiej, którzy wmówili mieszkańcom Atlantydy, że to oni powinni przejąć kontrolę nad ziemią. W kronikach Akakoru Karl Brügger podaje, że oba kontynenty były zamieszkałe przez dwie różne boskie rasy, których cywilizacje były znacznie bardziej zaawansowane niż nasza. Dwie niebiańskie frakcje próbowały wyssać z siebie nawzajem energię. Konflikt między nimi eskalował i zakończył się wyniszczającą bitwą z użyciem broni nuklearnej. Katastrofa została dodatkowo spotęgowana przez eksplozję podziemnych złóż gazu. Efektem tej wojny była śmierć ponad 60 milionów Lemurian. Reszta ocalałych ukryła się w jaskiniach, by za jakiś czas ponownie przypuścić atak na mieszkańców Atlantydy. Niemniej jednak zagłada tych starożytnych kontynentów była nieunikniona ze względu na serię klęsk żywiołowych spowodowanych przez użycie nuklearnej broni. Wielu mieszkańców Atlantydy również uciekło i ukryło się w jaskiniach na całym świecie. Wraz z upływem czasu i powrotem stabilności na Ziemi obie cywilizacje odrodziły się i dały początek znanym nam dziś cywilizacjom takim jak Sumerowie, Egipcjanie, Hindusi i Chińczycy. Fantastyczna historia, mit czy prawda, to już pozostawiamy do własnej oceny. Nie ulega wątpliwości, że ogromna niejasność i trudność w znalezieniu jakichkolwiek artefaktów związanych z tą starożytną cywilizacją nadal będzie pobudzać nasze zainteresowanie i ciekawość przez kolejne stulecia. I tym sposobem dobiegamy do końca tego odcinka. Jeśli Wam się spodobał, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i podzielić się swoimi przemyśleniami w sekcji komentarzy pod filmem. Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym materiale. Cześć!